I oczywiście życie według tych reguł, dostosowanie życia do tych reguł, życie tymi przekonaniami, wprowadzanie tego w życie i tak dalej, i tak dalej. Siła przebicia jest wprost, no wprost nieograniczona, jeżeli, jeżeli ktoś naprawdę z wielką wiarą, z wielkim przekonaniem do czegoś podejdzie i ściśle według tego żyje. To jest właśnie, że tak powiem, jeden z aspektów siły człowieka. Większość ludzi może sobie pomarzyć o tej sile, ponieważ większość ludzi robi niestety rzeczy, do których nie są stworzeni, które nie są związane z nimi, do których nie mają predyspozycji, do których czują się zmuszeni i tak dalej, i tak dalej. Niestety żyjemy w takim społeczeństwie, które można powiedzieć w pewien sposób trochę nas oddala od siebie samego, od naszej natury i tak dalej. Zobaczcie już, jak się rodzimy, mija parę lat, no i co? Co rodzice robią? Dają nas do przedszkola, prawda? O ile przedszkole jeszcze może się dzieciom podobać, to pokażcie mi w szkole, w współczesnej szkole, ucznia, który wie, po co tam chodzi. To naprawdę ze świecą poszukać. Ucznia, który wie, po co tam chodzi. Najczęściej usłyszycie, chodzi, bo trzeba. Chodzi, pokazali, prawda? No i zobaczcie. Oczywiście propaganda jest w tą stronę, że szkoła kształci, szkoła daje dużo dobrego, szkoła w ogóle pomaga i tak dalej, i tak dalej. Jakby tak było, to by przeciętny uczeń to czuł. A przeciętny uczeń co czuje? Bezsens chodzenia w to miejsce i poczucie obowiązku, że musi kuć materiały, których w ogóle nie chce, nie chce zrozumieć, nie chce tego wkuwać, wkuwa tylko dlatego, że kazali. No, oczywiście tutaj, jeżeli ktoś ma dobrą karmę i, i, i powiedzmy sobie jego zainteresowanie, jeżeli ma dobrą karmę, to pójdzie w miejsce, pójdzie do szkoły, gdzie jego zainteresowania z tym, co uczą, w jakiś sposób będą zbieżne. Ale jeszcze trzeba mieć na tyle dobrą karmę, żeby to się stało. Większość niestety ludzi nie ma tak dobrej karmy. No i niestety, jak się potem spytamy takich uczniów, po co chodzą do szkoły, no to odpowiedzi są różne. Najczęściej, najczęściej właśnie oparte na poczuciu obowiązku, bo trzeba, bo kazali, bo tak wszyscy robią. No i oczywiście jak, jak zda egzamin, miesiąc po egzaminie połowy materiału już nie pamięta, tak dobrze się nauczył, prawda, że połowy już nie pamięta, tak potrzebna wiedza. No ale oczywiście system edukacyjny uczy, że ta wiedza jest potrzebna, trzeba uczyć i tak dalej.
To są tylko przykłady pewnej takiej obłudy. Można to nazwać obłudą, ponieważ wiecie, co się za tym kryje tak naprawdę? No, prosta rzecz. Jest całe ministerstwo, które musi okazywać, że jest potrzebne. Jest cała rzesza nauczycieli różnych przedmiotów, która musi udowadniać, że ich przedmioty są potrzebne, no bo przecież muszą jakoś zarabiać, prawda? Muszą być zatrudnieni gdzieś. Głupio się dowiedzieć, że ileś tam lat był, uczył się różnych przedmiotów i teraz okazuje się, że koniunktura na rynku tak się zmieniła, że niewielu to interesuje tak naprawdę, nie? Że, że może sobie całą tą naukę, że tak powiem, no gdzieś tam włożyć za przeproszeniem i że tak naprawdę rynek się w zupełnie innym kierunku ukierunkował, zainteresowania młodych ludzi w innym kierunku poszły zupełnie. Co robi? Udowadnia swoją przydatność, udowadnia potrzebę uczenia się tego czy tamtego. On oczywiście udowadnia potrzebę uczenia się tego czy tamtego, młodzi to kują, ale niezbyt są zadowoleni, że to kują. No i po egzaminie, zazwyczaj miesiąc po, jak się go zapytasz kogoś o to czy tamto, to już połowy nie pamięta. Istotą rzeczy jest to, że ludzie, którzy uczą danych przedmiotów, które nie za bardzo cieszą się popularnością, boją się, że rzeczywiście, jeżeli prawda wyjdzie na jaw i zostanie to oficjalnie powiedziane, że te przedmioty nie cieszą się dużym zainteresowaniem, okażą się zbędni, okażą się niepotrzebni. Jednym słowem pójdą do zwolnienia, program się zmieni. Oczywiście to jest też jeden z przykładów, jak pewne mechanizmy działają. Tych przykładów można by było tutaj mnożyć, mnożyć, że tak powiem, bez końca. To nie o to chodzi, żeby narzekać na, na, na system, na ustrój. Tym niemniej jednak w nim żyjemy i w nim w naszym wykładzie będziemy się tutaj podpierać. Kochani, pierwsza zasada, żeby dobrze wyczuć, żeby dobrze wyczuć, co jest grane, zawsze, zawsze starajcie się empatycznie dostroić do intencji drugiego człowieka. Wyczuć jego intencje. Wyczuć tak naprawdę, o co mu chodzi. Często, często na przykład no, uczę i mnie też uczono, że nie jest ważne, kto co mówi. Ważne jest, żeby natychmiast rozpoznać, dlaczego on to mówi. To jest bardzo ważne, ponieważ każdy człowiek może powiedzieć różne dziwne rzeczy, czasami niezrozumiałe, czasem prosto zrozumiałe. Ważne jest, dlaczego on to robi. Bo za tym się kryje wszystko tak naprawdę. Intencja. Intencja to jest nasze nastawienie, z jakim coś zaczynamy. Intencja jest to nasze nastawienie, z jakimś gdzieś rozpoczynamy jakieś działanie.
I zawsze skutek jest wprost proporcjonalny do naszych intencji. Druga rzecz. Kłamstwo ma to do siebie, że cechuje się niespójnością energetyczną. Osoby, które już mają większą wrażliwość na wyczuwanie energii, to pewnie będą wiedzieć, o czym mówię. Kłamstwo z reguły nie ma pokrycia. Energetycznego pokrycia. Mówienie nieprawdy zawsze się kojarzy, znaczy zawsze się odczuwa w pewnej formie takiej pustki energetycznej, która często doprowadza do po pierwsze spłycenia tematu, po drugie rozdrażnienia. Podam proste przykłady. Jeżeli na przykład ktoś jest osobą niezbyt wykształconą, niezbyt czującą się mądrą, ale niska samoocena podpowiada mu, że trzeba jakoś zabłysnąć w towarzystwie, co robi taka osoba? Struga mądrego, jednym słowem udaje Greka, prawda? Jak reagujecie na takie osoby?
No od razu czuć, że coś jest nie tak. Można zadać jakieś, jak się na czymś znamy, możemy zadać odpowiednie pytanie i ta osoba już nie jest w stanie za bardzo odpowiedzieć.
A w systemie uczuciowym co czujecie?
Irytacja.
W pierwszej kolejności większość ludzi odczuwa irytację, ponieważ jest niespójność. On reprezentuje sobą coś, czego wewnątrz w rzeczywistości nie ma. W związku z tym automatycznie czujecie, że coś jest nie tak, no i na pewno będziecie chcieli się jakoś z tego wyrwać z pola działania tego człowieka, no bo co to za przyjemność, prawda? Ten człowiek z reguły próbuje narzucić wam, narzucić wam obraz siebie jako człowieka mądrego, wszechuzdolnionego, wykształconego i tak dalej, i tak dalej. Próbuje wam narzucić nakładkę energetyczną, rodzaj okularów, żebyście go tak postrzegali. Wasza irytacja jest naturalnym obronnym mecha- naturalnym mechanizmem obronnym. Po prostu umysł nie daje sobie tej nakładki narzucić. Broni się, wypiera to. Stąd irytacja tak naprawdę.
A da się od tej irytacji uwolnić?
No pewnie.
Co jest powodem tej irytacji? Jakie wzorce?
Z reguły, z reguły po prostu są to mechanizmy obronne.
Mhm.
To są mechanizmy obronne. Prawdopodobnie gdzieś tam jesteś nauczony reagować irytacją w sytuacjach, kiedy ktoś próbuje ci coś narzucić.
Mhm.
A czemu się od tego uwalniać? Bo to jest wskazówka po prostu.
Nie, nie rozumiem pytania.
No nie, bo mówimy, żeby się uwalniać od irytacji, jeżeli widzimy kogoś, czy rozmawiamy z kimś, to czujemy, że mówi nieprawdę i to nas irytuje, tak?
A po co nam irytacja? Nie lepiej to rozważać w sposób bardziej spokojny?
Aha, rozumiem.
I tak jesteś świadomy, co się dzieje.
No, niektórzy potrzebują mocniejszych bodźców.
Ale to miej wybór. Jeżeli jest, wiesz, reakcja w postaci irytacji, to nie masz wyboru.
Okej. Mhm.
Obojętnie jaka by nie była sytuacja, ty zareagujesz.
Mhm.
Natomiast jeżeli reagujesz świadomie, to ty możesz okazać irytację, ale wcale nie musisz.
Znaczy, nie, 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 ja mówię o takiej irytacji, że ja czuję, że coś jest nie tak. Ja nie mówię o takiej, że zaraz zareaguję w jakiś tam sposób, tylko mówię o tym czymś właśnie, co powoduje, że tak, tak, tak.
Mhm. Znaczy i tak to będziesz czuł, bo jeżeli ktoś ci próbuje narzucić nakładkę jaką, jakąkolwiek, emocjonalną, mentalną, prawda, wizualną, to będziesz to czuł.
Mhm.
No.